Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Dobrze pracowaliśmy przed tym meczem. Myślę, że każdy z nas tęsknił za sezonem, także cieszyliśmy się, że mogliśmy w końcu wejść na parkiet i rozegrać mecz ligowy. Myślę, że dobrze to wyglądało. Może trochę błędów zdarzyło się w obronie, szczególnie w drugiej połowie, ale na końcu wygrywamy mecz z przeciwnikiem, z którym musieliśmy wygrać i oby tak dalej do przodu.
Z naszej strony świetny start, szybko rywale nas doszli, przeszli. Tragiczna druga kwarta, bodajże run 30-10 zrobili zawodnicy z Gdyni. Parę mocniejszych słów w szatni w połowie, co nam dało wrócić do meczu niejako, ale nie mogli złamać tej bariery 6-7 punktów przewagi. Rotacją mieliśmy bardzo wąską dzisiaj i padliśmy z sił, ale jakby nie zwalam na siły, to po prostu czysto koszykarsko zagrali lepsze spotkanie, mieli lepszy pomysł na ten mecz i po prostu jakościowo byli dzisiaj lepsi.